Siema, jesteśmy dzisiaj na Wisłoce. Chciałem powiedzieć, że przedtem wyciągnąłem okonia.
Ja bolenia.
Yy, okonia z y, haczykiem yy, z boku tego skrzeli. Zaraz wam go pokażę, bo mam go akurat w siatce.
Ja bolenia jednego. To jest druga część jakby co.
No, druga część.
Bo, bo w, w poprzedniej części nam ten y, nic nie brało, a teraz coś zaczęło.
Ładnie też biorą. No, a teraz zaczęły się brania. I to dosyć ładne brania. Więc jest dobrze.
A ten okoń to był śmieszny, nie wiem jak przeżył.
No. Myślę, co on z żyłką jakąś wypłynęła, to żyłka z tego haczyka, co on ma wbitego. Ciekawe komu on się urwał, taki okonek.
To mój malutki musiał być.
No. Ta malutki musiał być i urwać żyłkę. No
Ptactwo leci takim łukiem. Ty próbuj.
widzisz? Włączyliśmy kamerę, nic.
To jest właśnie!
Nie wiem, ten to jakieś to jest.
Mam to, o, bierzemy te ryby do stawu. Oczywiście.
Pierwszy raz chwyciłem rybę z haczykiem w tym. Miał haczyk wbity. O, miałem branie? Uderzę jeszcze raz? Kurcz.
Ale fajna cisza, jak te auta nie jeżdżą.
No.
Tak fajnie. Słyszysz to?
Słyszę.
Tak cichutko, tak.
Ty urwałeś taką trzydziestkę okonia. Gadam ci, żebyś przycinał, jak ci bierze.
Ale te one się trzepają, bo są za wielkie.
Mi się szczepił? W glony mi weszedł i nie mógł, z, z, nie mogę mu haczyka wyciągnąć.
To weź się skup i cicho i ten, skup się i nie zagadaj. I łów się ten skup, ten się na rybach, bo tak to nic nie zapisz.
Skupiam się, ale coś nie bierze.
Ja zaraz to spróbuję raz, jak to było poprzednim razem. <laughs> W poprzedniej części bolenia.
Mam.
Masz. Malutki. Pokaż go tu. Malizna, ale może być. Oczywiście te ryby bierzemy do stawu, nie, nie tak jak kiedyś, co w siatce ładnie.
Idą wszystkie do stawu. Będę zarybiał sobie staw okoniami. Pokażę wam tego okonia tym haczykiem, tylko gdzie on jest? Czekaj.
O, wyszedł mu haczyk chyba.
Wyszedł.
Nie, czekaj. Widzę go. To ten? Nie, to jest boleń.
Ten.
Chyba ten.
Zahaczył tym haczykiem.
O, jest.
Jest, pokaż.
O.
Pokaż.
Widzisz?
No.
Ktoś go przebił.
Zostaw go, nie wyciągaj, bo on tak nie ma, jak już ma, jak ma, bo...
Pokażę go Letkowi.
Bo niech tak ma, już ma, niech ma. Teraz ja sobie pociągnę raz, trzymaj.
Ja teraz łowię też.
To jest teraz pociągnę.
Jeszcze coś muszę wyciągnąć.
A raz sobie cię pociągnę.
Na razie ja łowię.
Ale raz.
Ale na razie ja.
Ty... A to kiedy mi dasz?
Po filmiku, czy coś.
Nie, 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 teraz mi dajesz jednego.
Czekaj.
I wyciągniesz raz, teraz ja ściągnę raz i tyle. Wyjeżdżam szczęście.
Tak.
No ja sobie raz rzucę.
Jeszcze raz się wyrzucę. Nie, ale no seledyn ładnie biorą. Najlepsze gumki jakie mogą być.
Jeśli ciemno robi, będziesz trzeba szybko łowić. Masz?
Mam.
Znowu mały. Biorą te okonie takie zeszedł.
Dobra, zeszedł. Ale to malutki był.
Daj teraz ja, ej.
Ostatni.
Już trzeci raz, ostatni raz.
A to był strasznie malutki, to nawet bym go nie wziął. No, nie zaciąłem, coś małego było. Masz, gadałem ostatni, to ostatni. Rzucaj. Tnij, a nie, że nie będziesz przyciął. Dobra. Nie ciągnij go agresywnie, bo to jakiś większy. Trzymaj kamerę.
Jeszcze raz sobie rzucę, jak zapałem, nie? To dwa sztuka. Co rzut to branie praktycznie.
Przynajmniej zarybię sobie okoniem staw, bo nie mam gdzie chycić po prostu okonia. Tylko tutaj. Ja tak to sobie zarybię okoniem i będę miał okonie w stawie.
Źle rzuciłem, czuję to. Nie, nie tam ze sobą.
Mam już płotki w stawie, liny, yy, te leszcze. Okoni tam parę, ale to naprawdę mało.
Źle rzuciłem, wiedziałem, trzymaj.
Z pięć okoni będę miał. Mam w stawie, a tak to teraz będę miał więcej.
No i to powinno być branie kompletnie.
Wiesz, pięć okoni to w stawie to mało. Co to jest na taki stawek tego? Pięć okoni.
O, masz, masz coś konkretnego. Ale się...
Konkretnego, zaczep konkretny.
Weź, bo złamiesz mi.
Ja będę wchodził ja.
No będziesz wchodził, będziesz wchodził. Trzymaj ten, ten telefon. Chodzisz do wody, bo to trzeba mi to trochę powiedzieć.
Ja, ja tego krzaka wyrwę. Wziąłeś ten sam krzak. Pożegnaj się.
No. Dobra, wejdź.
Pożegnaj się.
Żegnamy się już niestety z wielkim zaczepem. Co, do zobaczenia w następnego odcinku. Siema.